Szanowni Państwo, dzisiaj jest z nami znowu agent IPN-u, pan oficer, nieznany z imienia i nazwiska. Znaczy ja znam, ale nie mogę powiedzieć, bo to jest niejawna informacja. Mogę pokazać Państwu ewentualnie jego twarz. I dzisiaj w tym miejscu wyjątkowym coś Państwu powiemy, co Państwa zdziwi, zaszokuje. To jest niejawne, ale my troszkę powiemy, a niedługo dowiecie się Państwa więcej z mediów. Panie oficerze, proszę powiedzieć, o co nam chodzi.
Polacy, zwracam się do Was w tej godzinie, przedstawiając Wam rewolucję w działalności naszego Instytutu Pamięci Narodowej, ponieważ oto z dniem dzisiejszym swoją działalność rozpoczyna polska odpowiedź na agencję Interpol. Będzie ona nazywała się Agencja Salmopol, jak Państwo widzą tutaj. I będzie ona zajmowała się tropieniem zbrodni komunistycznych na całym świecie i oraz rosyjskiej agentury.
Dobrze, dziękujemy, panie oficerze.